Tutaj jest normalna droga, tu możemy przejechać.
Gdzie?
Tu, tu.
Nie, tu nie jest.
Oczywiście, że możemy wjechać. Proszę pani, nie ma tutaj żadnego zakazu wjazdu.
Ale wy się wygłupiacie, chłopaki.
Ale to jest droga zamknięta, gdzie mamy to robić? Pani kochana, ale komu przeszkadzamy? Nie mamy tory, ale wie pani, jak ciężko się na nie dostać.
Przewrócisz się, zabijesz.
Nie wywrócę się, proszę pani. Niech pani się naprawdę nie martwi, kompletnie.
No.
My staramy się w takie miejsce pojechać, proszę pani, żeby nikomu nie przeszkadzać, żeby nie stwarzać nikomu zagrożenia. Nie jesteśmy wariatami, którzy w centrum miasta jeżdżą. Także niech się pani nie denerwuje. Bardzo pani dziękuję i miłego wieczoru pani życzę. Oczywiście. Miłego wieczoru życzę.
Słucham?
Gdzie w lesie się nie jeździ crossem. Jest tu zakaz.
No ale my nie jeździmy agresywnie, powoli.
Mam zgłosić na policję?
Bo my jedziemy powoli, proszę pana.
Mam zgłosić na policję?
No nie, jedziemy.
Nie wolno tutaj jeździć.
A to wyjeżdżamy z lasu.
Jest zakaz wjazdu.
Od tamtej strony nie ma.
Jest zakaz wjazdu, więc jak nie chcecie mieć kłopotów, wróćcie się.
Dobra. Tak jest.
Nagrane.
A to nie wiedzieliśmy, że to jest prywatne.
Tabliczki są. I co?
No nic, pojedziemy kulturalnie do domku i więcej nie będziemy wjeżdżać.
Oby to było ostatnie, ale ja nie sądzę.
Nie, powiem panu szczerze, mówię, nie jestem taki ludzi, żeby po prostu komuś wjeżdżać i psuć komuś.
A to gdzie tu drogo gdzieś?
My wjechaliśmy, nawet nie wiedziałem, że to jest prywatne.
No, nikt zawsze, te tłumaczenia są zawsze nikt nie wie.
Nie, mówię poważnie, mówię, ja mówię, kłada wam ile 2-3 tygodnie dopiero.
Tak, dobrze. Dobrze, dobrze. Wszystkie numery mam nagrane. Opuszczać teren.
Dobrze.
To tam koło chałupy czy gdzie?
Moment, moment, mam słuchawki, chwila.
Gdzie no zdejmij te słuchawki.
Moment, muszę muzykę zatrzymać.
Chcesz? Będziesz miał zdjęcie zaraz. Nie moment.
Moment, nic nie słyszę, chwila.
Już. Co wy tu robicie?
Słucham?
Demolujecie teren jak możecie.
Ale do tego służy brus.
Nie, brus nie służy. Tablicę czytałeś? No, za tego. Ja i tak cię znajdę.
Nie masz tablicy? Oczywiście, że nie masz, ale ja was znajdę. Tablice masz duże, żółte. Zakaz kopania, jeżdżenia, rozwalania terenu.
A ludzie jeżdżą wszyscy.
Ty jeździsz, tacy kretyni jak ty. Rozumiesz? To jest park rekreacyjny, nie dla was.
No dobrze, to już nie będę przyjeżdżał.
Rowery, piechota, kijki i tak dalej. Ale nie motory. Ja to wyślę. I ty jesteś, bracie, tutaj? <laughs> Nic, co ci nie da. Ja jestem z policji, także chłopaczku, jesteś utopiony już w tej chwili. Już tamtego twojego kolesia, który tam jeździ, tak samo nagrałem.
Jeżdżę samotnie.
Proszę?
Jeżdżę samotnie.
Jest drugi taki koleś jak ty. I jesteś, bracie, jesteś załatwiony.
Bravo, così saremo chi denunciare. Va bene? Ok? Va bene. Andiamo una volta. Sì.
A ty kurwa co zajeżdżasz drogę? Najebany jakiś chyba jedzie. No mówię, jedziesz tak, że koledze drodze zajechałeś, że prawie do rowu wjechał.
No przepraszam.
Ale gościu, ty piłeś coś?
No tak.
A i jeździsz po pijaku, gdzie ty mieszkasz?
Tutaj, ten niedaleko.
Gdzie tutaj? Co?
Tutaj.
Tam?
No.
Ty on najebany jest.
Dobra, jadę.
Ale gdzie jedziesz?
Dobra, sorry.
To jedziesz po chuj, dawaj jedziemy za nim. Ty bym mu klucze zabrał, ale to już polną drogą to nikomu chyba nic nie zrobi.
No pojedzie, to niech jedzie.
Zobaczymy, gdzie dojedzie, żeby nie wyjechał na asfalt, bo najebany wypier... niego.
No kurwa, prawie jebnął.
To ci ja tu go gonię, patrzę, ten też jakoś tak kurwa dziwnie. Ale zobaczymy, gdzie on dojedzie, co?
Nagrałeś to? Nagrałeś.
Chodź no. Ja ten rower biorę na policję.
Czy
Schodzić! Słyszysz?
pan mi proszę w ogóle nie tykać.
Zostawisz to. Idiocie.
Co idiocie, jeżdżę sobie.
Do domu! Spierdaj mi tu!
Nie. Hopie, puść mnie. PZ, chodź tutaj. Niech pan to puści.
Policja, ja muszę zasłonić. Zostawić rower.
Chodź tu, PZ.
Nie widziałeś, jak jeździł? Tak, i co? A co tu jest? Tak.
Hopie, kurde, puść mnie.
Ja zadzwonię na policję.
No to niech pan se
Zejdź.
No właśnie.
Ale on zejdź od roweru.
Nie zejdę od roweru.
Rower muszę mieć jak
W ogóle proszę mnie nie tykać moich rzeczy.
Ja ci dam kur... Ja ci dam ty.
Jeszcze. Dzwonisz na pały?
Ja ci dam ty.
Pały? O, dzwoń na pały. Nie.
Smarkaczu jeden. Czekaj, tu musi przyjść policja.
Nie ma problemu, niech pan mnie puści.
Zejdź z roweru.
Nie będę schodził z roweru. To jest mój rower.
Przy rowerze policja przyjedzie.
Nie ma problemu, niech pan dzwoni.
Ja właśnie.
No dobra. Niech pan, dobra, niech pan tylko puści klamkę. To pan trzyma to.
To się tu musi skończyć.
No nie ma problemu.
Nie tak jak w Bydgoszczy.
To ty już jedziesz, Pecek? Ja się tu będę jeździł, niech pan mnie puści.
Odjedziesz teraz czy nie?
Nie, ja se tu będę jeździł.
Nie!
Bo?
Jak powiedział, obiekt jest sportowy. Należy pod ten czas przymierzyć pod gimnazjum.
No ja wiem.
I proszę bardzo. I co?
No ale jest sportowy.
Mam zadzwonić czy nie?
To jest tylko parking.
To jest parking, ale to jest ruchowa droga.
To ja wiem, ale to czemu pan mi zabrania w niedzielę? Tu nikogo nie ma.
Nikogo, a może w każdej chwili ja już pojadę teraz autem.
No to ja się odsunę.
Słuchaj, no coś to jest taki mądry.
No jak mądry, no mówię jak jest.
Mówię ci, mam zadzwonić czy nie?
No to niech pan może dzwonić, mnie to jest obojętne.
Dobrze.
I proszę mi w ogóle puścić.
Nie, rower ja będę trzymał, aż policja przyjdzie.
Hopie!
Ronie asy!
PC, ej PC, dzwoń na pierdol się z tym. No, proszę pana, może pana policja dzwonić? Proszę mnie puścić w tym momencie.
Ty zjezasa smarka.
Niech pan mnie puści! To się wszystko nagrywa.
Ty możesz lak brać i nasrać czym Ja odpowiadam tu,
Chce mieć pan sprawę w sądzie, tak?
Za co pan odpowiada?
nie ty. Słuchaj, no oni tu jeżdżą, ja nie wiem, czyś ty to widział.
Co jest?
I jak jeżdżą na tych rowerach i na tym, to jest ruchowa droga, a ja odpowiadam za obiekt.
To
A to jak tu nie wolno wjeżdżać, dajcie tutaj zakaz, chłopcy nie wiedzą wjeżdżać.
wytłumaczcie mój no.
Na razie,
Tu jest dla autobusu, nic więcej.
Ale skąd ja mogę wiedzieć, znaku nie ma.
gdzie jest ta informacja?
Słuchaj, no nie, ty mnie nie uświadom.
Nie Jezus. Wy go szarpiecie, a to ją widział ty.
Ja go szarpiam.
Bo ja go muszę zmusić do policji. I po to to jest szarpanie.
No to niech se pan dzwoni, ale proszę pana,
Zadzwońcie,
Ja?
proszę dzwońcie.
zadzwońcie po tam policję.
Ja dzwońcie, nie ma problemu, ale
Ja tu poczekam.
Ja.
proszę mnie puścić, to jest mój ale puśćcie mnie!
Nie, ja go muszę trzymać, bo uciekniesz.
No to dzwońcie, bo ja już czasu nie mam, kurde.
Ty masz czas, a ja mam ten normalnie praca jeszcze służbową.
Nie mam czasu, powiedziałem. No to co ja panu poradzę?
No to i ty będziesz stał, aż policja przyjdzie.
No to niech mnie pan puści, ja
Nie, ja rower trzymam. No widzisz to, no, i co, czemu,
To jest mój rower. No widzicie, jeszcze raz chłopie, szarpnij.
nie, jest. Co ty?
Zostaw mnie.
Zostawcie go, co wy chcecie?
No zostawcie mnie!
No ale czemu się szarpie?
No dzwonicie, ja to...
To go trzymiecie, czemu?
Ja go muszę trzymać.
PC, dawaj kurtkę.
To jest wasz rower.
Ja go trzymać, to nie chodzi o to.
Kurt, dzwoń na pały.
To jest obiekt sportowy, obiekt gimnazjum.
No ale my sami jeździmy, my też robimy sport.
Ja odpowiadam.
Nie ma zakazu żadnego.
Ja.
Jest zakaz.
Jaki zakaz? To jest parking, ale nie takie coś, co oni tu robią.
Jest zakaz, jest zakaz. Ale to kogo nikogo nie obchodzi. Jest zakaz, jest zakaz.
Nie? Słyszałeś, co w Bydgoszczu było?
Jest zakaz.
Widziałeś, co było w brzegu?
W Bydgoszczu była impreza.
No, właśnie.
Tak? A to są chłopcy, co mają trochę czasu i są na rowerach pojeździć.
Ale to muszą jeździć na takie miejsca, gdzie nie ma ruchu.
Dzwonicie czy nie dzwonicie? Hej, halo!
Wyście są prezesem klubu.
Dzwonicie czy nie dzwonicie?
Jedne tylko, czy odjedziesz tu, czy nie. To jest jedne twoje.
Mnie to jest egal. Dzwonicie czy nie dzwonicie?
Nie miałeś zergal.
Mnie to egal.
Najpierw o 10 minut go straszycie.
No właśnie.
Ja go nie straszam,
Pan mnie
Nie straszcie go.
bo to się musi skończyć.
po prostu puści.
Puśćcie go.
Ja mam 82 lata, ja życie przeszedł. I ty mnie dla mnie jest za smarkaty, a ten w ogóle to są dzieci.
Za smarka. Takim charakterem to wyście to w ogóle nie powinni mieć.
Wiesz co? Pokaż, coś ty zrobił dla dobra.
Co dla
Pokaż mi ty w ogóle.
A co to ma do rzeczy w ogóle?
A co wyście zrobili? A co wyście?
To jest obiekt tu.
A wyście?
Ja go budował.
Ta, a co wyście budowali?
Jo, ty nie.
Mhm. Wyście, chyba te płoty żeście porobili
To wszystko nagrywa?
Ty kurde widzisz, jaki jest ty do tyłu.
dookoła, żeby tu nikt nie był. No widzicie.
Jakiś ty do tyłu.
Jo, dobrze, jak było.
Ja to coś ty chciał przez 35 lat.
Teraz żeście się mnie doczepili.
Ale chłopie,
Ja.
Puśćcie tego rowera.
puśćcie mnie, ale co ja...
Bez to tu mu godę.
Niech...
Albo odjedzie, albo mam dzwonić. Bo z tego będzie śmiesznie.
No to pan dzwoni.
No to dzwoń ty.
No to niech pan dzwoni, no to czemu nie...
Ja mu dzwonię, ja mu telefonu.
Ja, to dzwoń.
Ja no to będzie
Tu masz telefon, dzwoń.
No to po co pan mnie straszy, jak pan nie dzwoni?
czemu wy go szarpiecie?
Pan mnie puści.
Ja go nie szarpię, ja zabezpieczył rower.
Aha, pan mnie nie szarpie. Mam to, tu wszystko jest nagrane. To pan mnie wszystko szarpał.
Ty mnie możesz knut ugryźć, bo ja cię normalnie powinien zawieźć.
Aha, no to nie ma problemu, pan mnie zawodzi.
No tego chłopcy nie puścili w internet. No, dajcie mi chłopca.
Takie rzeczy się tu nie robi. To widzisz, jak oni jeżdżą.
Oni nic nie robią.
Ja nie mówię, jak oni by normalnie jeździli.
Puśćcie go, puśćcie go, bo naprawdę to się śmiesznie robi.
Słuchaj no, jakby on normalnie jeździł, a co zrobisz?
Dzwonicie czy nie dzwonicie, halo? Dzwonicie czy nie dzwonicie, bo jak nie, to ja stąd jadę, bo ja czasu nie mam.
Słuchaj, no, to jedź.
No to pojada, niech pan mnie puści.
To jedź. Ja ci powiedziałem, czy będziesz tu się wygłupiał?
No to puści mnie pan. No to pojadam dalej, pojadam dalej.
Słuchaj mnie!
Pojadam dalej.
Czy ty byłeś jeździł jako człowiek, albo by jeszcze wygłupiał tym rowery? Bo ja ci zrobię jaja.
No dobra, normalnie będę jeździł, no i co?
Normalnie, to dobrze jedź.
Ja.